Siemanko, już nie taki czwartkowy poranku. Pozdrowienia dla wszystkich, którzy oglądają kanał. Słuchajcie, jesteśmy w Selcach. Tak się to nazywa. Pokażę wam, jak tu jest. Jaka cisza i spokój. Pojechaliśmy samochodem. Byliśmy już w tej miejscowości. Jak ona się nazywała? Pistiria? Pistria? Tam, gdzie ten... Postira. Chyba tak. No, jak mnie znacie, to wiecie, że to przekręcam. I tam kupiliśmy olej. Napisał ktoś właśnie pod jednym z filmów, że to jest jeden z najlepszych olei na świecie. Wygrał jakieś tam mistrzostwa. No i olej kosztuje 15,50 w pięknej litrowej. Idziesz tu zobaczyć, co tam jest? Do tego, bo tu jeszcze nie byliśmy. Zaraz wątek straciłem. A, no i ten olej wygrał. Zobaczcie, jakie granaty. Wszędzie mandarynki leżą, wszędzie. My jemy dziennie. Żałujemy, że nie mamy niczego do wyciskania, bo byśmy dziennie sok rano pili. Patrzcie, jaka przepiękna chmura tam siedzi. Jedziemy zobaczyć do portu, jak to tu wygląda. Rano były chmury, a dzisiaj jest bardzo fajna pogoda. Znaczy dzisiaj. Teraz się zrobiła tak od 2 godzin. Spokojnie wyspaliśmy się. Nigdzie na rowery nie jechaliśmy, bo stwierdziłem, że nie ma słońca, więc odpoczniemy sobie i pojedziemy autem coś zobaczyć. No a z tym olejem i tak trzeba było tam podjechać samochodem, bo niestety, ale nie będę wiózł z butelek szklanych 5 kilo w plecaku, bo się wykończę. Po drugie, no nie jest to przyjemne. Kupiliśmy Doklecjana. Taki, mi się wydaje, że to jest najlepsze wino, które mi pasuje, ten taki ala proszek, bo jeszcze jest to inne, ale ten jest chyba numer 1. On tu w tym sklepiku właśnie, w tej małej miejscowości. Zobaczymy zaraz tu taką nieruchomość, dom, bardzo fajny, znam już cenę, a wy jak będziecie mogli, to obstawiajcie. Zrobię film i go po południu albo pod wieczór go wam puszczę. Gdzie jest ta Beata? Gdzieś tam zakotwiczyła w tym markecie. Muszę tu poczekać, bo jak ona Myśli, że może do góry poszedłem. I słuchajcie, co jeszcze wam chciałem powiedzieć. Co się już dowiedziałem o tym domku, bo się tam pytacie, co i jak z tym domkiem. Więc mam już namiary na właściciela, ale na razie nazwisko, imię, nie mam jeszcze adresu. Podobno ten dom jest opuszczony od 2018 roku. Tak jakby. Działka ma 700 metrów, także fajnie w sumie, że nie ma więcej, no bo wiecie, im większa, tym droższa. I staram się dalej szukać tego właściciela. Idzie Bata. O, coś kupiła. Coś takiego białego wygląda na ten, na cebulę chyba. Także pilotujcie tam te informacje moje, co i jak. Co jeszcze? Słuchajcie, mówiłem w czerwcu, że drogi są kiepskie na Brać, ale to odnosiłem się do drogi, która leci właśnie z tego portu aż do Sutivan. I ta droga jest taka wyboista, ale te drogi, którymi dzisiaj jechaliśmy, północną częścią wyspy, są naprawdę w bardzo dobrym stanie i dużo jest takich nowych. Także to mogę polecić. My tu stoimy na parkingu, tu macie pocztę. Słuchajcie, jest cisza i spokój. To jak ktoś chce wypocząć, jak ktoś ma jakąś taką pracę z ludźmi, gdzie przychodzi do domu i chce ciszy, to ja mu polecam właśnie wyjazd w takim okresie. Wszystko jest tańsze, przeceny są. Dzisiaj mandarynki były w Lidlu tutejsze po 1 euro. Także bardzo fajna cena, bo widziałem w Trogirze 2,5 euro. Także zobaczcie sobie tą różnicę. No my nie kupujemy, my kupimy na koniec takie worki. Dzisiaj właśnie przy Studenaku przyjechał gościu takim autem i miał takie chyba po 5 kilo. To myślę, kupię takie dwa worki dla dzieci, jeden dla nas, drugi jak będziemy wracać, no bo nie może to tyle leżeć. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze stąd będziemy jechać na inną wyspę, ponieważ tu jest fajnie i chcemy naprawdę to zjeździć. Dzieci idą ze szkoły. Piszcie, czy ktoś tu z was był w tym miasteczku, czy je odwiedził. Co i jak. Ale ładny ten kościół. Ciekawe, czy chyba zamknięty widzę. Ciekawe, czy zamknięty? Cebulę kupiłeś? Tak myślałem. I co? Na pewno zamknięty, nie? Tak. Tak, niestety.
Kurczę, tu dachu nie ma w tym budynku. Fajny ten budynek. Szkoda, że to ktoś nie zabezpieczy. Ljekarna. Stjepan Radić. Nie wiem, czy znacie takiego gościa, czym on się tu zasłużył. Musiał się czym zasłużyć, że mu pomnik zrobili. Zobaczcie, jaka cisza, spokój. Żadnej rejestracji obcych, żadnych. Wszystko tutejsze. O, jakie autko. I jeździ. No i co jeszcze wam mogę powiedzieć z wiadomości z wyspy Brać? Kolega idzie albo koleżanka. Ticia. Kotów tu jest dużo. Łażą same. Niektóre przychodzą do nogi. Gospa od Carmena. No, zobaczymy, pojedziemy gdzieś na obiad. Polecam knajpę w Supetar. Już drugi raz tam jedliśmy. Bardzo dobre jedzenie, przyzwoite ceny. Średnio 17 euro, więcej nie płacimy. Ale tuńczyk wyśmienity, bardzo dobry. Nie wiem, czy tu będziemy schodzić. Chyba nie, bo potem jak tu będziemy schodzić, to będziemy się potem drapać do góry. Także wracamy do auta. Także jedziemy. Nakręcę wam ten dom. Wracamy, co? Co? Ale ładny, nie? Ten kościół. Bardzo ładny. Gdzie?
Tam za tą ścianą.
Nie, nie widziałem. Może na telefonie zostanie.
Jakaś tablica o pomniku.
Ale cisza, spokój, co? No. To wygląda jak jakiś grobowiec. O, tutaj już tam idzie do domu. Ale ładny ten kościół. Także pogody mamy. Jeszcze 2 dni ma być takie, a potem cały czas słońce.
No i polecam każdemu zabrać rower, nabrać i ładować się właśnie na północ. Drogi na dole zobaczycie w późniejszych filmach z kamery. Przepiękne, przepiękne. Cały czas jedziecie przy wodzie. Naprawdę super. No i wczoraj nazbieraliśmy prawie cały plecak grzybów. Już dzisiaj jadłem z jajecznicą grzyby dobre, podgrzybki. Pierwszy raz, 25 lat jeździmy do Chorwacji i pierwszy raz zbierałem grzyby. Tu jesteśmy, Selca. Tu jedziemy do Sumartin. A wczoraj dojechaliśmy, chciałem do tej Nie, do Powlia. Tu chciałem jechać, ale ja wam powiem, ja nie wiem, czy ja bym dojechał. Albo do Puścica chcieliśmy dojechać. Bo tu raczej nie ma dojazdu. Stanęliśmy gdzieś tu w tym miejscu, tu. I stąd było 11 km, z tego co pamiętam. A tu Postira, tu jest...
Na zielono masz drogi rowerowe.
Tak, ale tu jest ten olej wyciskają. Tu byliśmy dzisiaj. Tu jest ten dom. Tu jemy obiady. I dzisiaj może sobie pojedziemy. Ja jeszcze pojadę do Mirki. Nie wiem, czy Beata ze mną będzie chciała. Ale tu chcemy, to jeszcze zrobimy. A w tym miejscu, w tym jest ten Urbex. I dzisiaj się pytałem naszego tego starszego pana właściciela. On powiedział, że to jest z czasów Jugosławii jeszcze i to tak jest, nie wiadomo co z tym zrobić mają. Tam jest nieuregulowane coś. No i będziemy tu starali się pojechać. Oczywiście odwiedzimy jeszcze Milne i może zobaczymy, czy na... Tu jest bol. Tu gdzieś była Widowa Góra. Gdzie ona była? Gdzieś tu jest. Tu jest, aha, tu ona jest. No zobaczymy, bo jak już tu się wjedzie, to po prostu tu jest tak prawie płasko. Stąd był koszmar, stąd był koszmar. A tu jest gdzieś ta... Gdzieś w tym miejscu jest ta pustelnia taka. Chcieliśmy tam w czerwcu zajechać, ale było tak gorąco, że nie ma szans. No, także na pewno odwiedzimy Milne, tu to zjeździmy i jeszcze na pewno będziemy chcieli tu dojechać. No, jechaliśmy stąd tą drogą bardzo kręte zakręty. Jak ktoś nie lubi takiej drogi, to aviomarinka, bo może się zrobić niedobrze. No, tu był zjazd na Bol i tędy dojechaliśmy właśnie do Selka i zaraz Sumartin. Także słuchajcie,
Mieszka, a tam nie ma dachu.
to mu fajnie leje. Nie, to musi coś tam mieć na górze zrobione. Ale szkoda, że nie jest ten dach zrobiony. Niech nam dadzą, my tam dach zrobimy, a ten budynek nadałem gratis. Tylko co my byśmy tu robili, Beata?
No nie wiem, to życie.
Nic. Idziemy tu. Odwiedzimy.
Jest to bez dachu.
Patrzcie, jaki fajny bez dachu. No ale widzisz, mury stoją. Tyle lat.
Chyba remontują to, nie?
Dom będzie miał z 200 lat albo więcej. No wiesz to tam na pewno nic nie remontują.
Jakieś rusztowania są.
Tak, żeby im nie spadło chyba na głowę coś. Także słuchajcie, jak się wam podoba, co robię, dajcie subskrypcję, tym podziękujecie mi. Piszcie komentarze, to jest najfajniejsze. Pozdrowienia dla wszystkich subskrybentów i dla tych, co komentują. A my zjeżdżamy na dół do mariny. I tam zobaczymy co i jak. Tam już może dronem polatam, zobaczymy. O, tu jakaś restauracyjka. Uciekamy, uciekamy do mariny. Także trzymajcie się.